Bo nie wiem, na wakacje przyjechałeś czy co?
A już lecimy?
<laughs> Cały czas lecimy.
<laughs>
<laughs> Chyba ci wygodnie na tej sofce.
Stary, no, na wakacje przyjechałem. Odsuń się ode mnie, bo reżim sanitarny jest. Bo się boję.
Ty się boisz? No nie wiem, że się cykasz.
Trochę tak.
Był taki filmik, taki mem, nie wiem, czy w internecie widziałeś, jak dwóch chłopaszków chciało wejść do takiej rury, do kanalizacji, jeden drugiego ciągnie. Ale ja się trochę cykam.
Dawaj dalej. Nie, ja wracam. Czego? No wracam, bo się trochę cykam.
Nie widziałeś?
Nie.
No takie pozytywne, śmieszne. Myślę, że ten internauci gdzieś tam wyhaczą na pewno.
Dobra, lecimy z tym dżinglem.
Rozmowy o Bogu, rozmowy o rodzinie, rozmowy o przedsiębiorczości. Czasem w Gdyni, w Gdańsku u Darka, a czasem w Tomaszowie na kanapie, w luźnej formie. Darek na wakacjach. Ja obok się przypatrzę, jak mu jest wygodnie. Darku, wygodnie ci tutaj?
Bardzo.
Jak twoje samopoczucie w ogóle? Jak droga?
Świetnie. Droga.
No jechałeś tyle czasu, wstałeś tak wcześnie, żeby tutaj dotrzeć dzisiaj do nas, nagrywać. E...
Droga cudownie, ponieważ z małżonką, więc y, czas nam przeleciał mm, na cudownych rozmowach.
A, od razu. Mm, ale widzę, że w ogóle...
Szukaliśmy siebie w sobie.
<laughs> Dlatego się spóźniliście.
Tak.
Exactly. I dzisiaj właśnie między innymi w takiej atmosferze, bo nie chcemy, żeby w jakikolwiek sposób drapieżne były objęte schematami, żeby w jakikolwiek sposób one były e, powiązane z czymkolwiek, tylko żeby to po prostu wypływało z naszego serca i czasem, jeżeli będzie trzeba, będzie można się rozłożyć na kanapie w okularach przeciwsłonecznych, e, a czasem rozsiąść się troszeczkę na poważniej z wyprostowanymi plecami po to, żeby podjąć poważniejszy temat. A dzisiaj myślę, że w ogóle poruszymy dość poważny temat mimo wszystko.
Dobra, jednak zdejmę oksy, chociaż ten pierścień taki biały, który mnie tutaj oświetla, ten twój sprzęt studyjny, po prostu w okularach jest zdecydowanie lepiej, ale zdejmę, bo jednak, jednak lubię profesjonalizm.
Ale dobrze wyglądasz.
Jest polóweczka, jest mikrofonik, więc dobra, lecimy z tematem, dawaj.
Dres elegancki.
Co mamy?
Słuchaj, no nie mogę po prostu przejść obojętnie, bo patrzę, czytam Face'a, czytam, przeglądam Insta i wiadomości to w ogóle wyłączyłem. Jak dziękuję w ogóle, że sobie przepracowałem to, telewizora, telewizję odcięliśmy rok temu z Kają. Staram się portali informacyjnych nie przeglądać, mam tylko jedną aplikację, która mi rzetelne informacje po prostu przesie- przesiewa i po prostu podsyła, bo aż się w głowie mi gotowało, kiedy słuchałem tego wszystkiego. Ja się z jednej strony nie dziwię, ale obserwuję wszechogarniający strach i śmierć w ogóle. I mówię, Darek przyjeżdża do nas tutaj do Tomaszowa i tak myślałem o tym, o czym moglibyśmy w ogóle porozmawiać.
podczas Drapieżnych Owiec, jakie tematy byłyby ważne, sensowne i być może dotknęły ciebie, drogi odbiorco, dotyczyły Boga, Pisma Świętego i dawały jakieś rozwiązanie. I myślę, że jest jednym z tych problemów, który dzisiaj yy, widzimy, jest strach i śmierć. Tak jest, czy tak nie jest, Darku? Oglądasz telewizję, czytasz wiadomości?
Nie oglądam telewizji od siedmiu lat, ale czytam wiadomości od czasu do czasu. No wiesz, ciężko dzisiaj nie czytać wiadomości. Trzeba być troszkę na bieżąco ogólnie w życiu. Jednak funkcjonujemy w tym świecie. Ale bardzo rzadko tam wchodzę i faktycznie przesiewam też informacje. Jak widzę te największe nagłówki, które niosą za sobą śmierć, to ich nie klikam i nie wchodzę głębiej, bo nie mam takiej potrzeby. Śmierć jest, była i będzie. I nie mam jakiejś takiej wewnętrznej potrzeby, żeby karmić się jakimś właśnie takim poczuciem strachu, yy, czy coś złego się dzieje. No generalnie chyba nie jest najgorzej, tak mi się wydaje, ale może to moja perspektywa, nie wiem, jak ty uważasz.
Mhm. Myślę, że to wszystko od perspektywy zależy. Że mm, będąc na przykład zachłannym na te wiadomości, znaczy tak głodnym tych wiadomości i karmiąc się nimi codziennie i wierząc w te nagłówki, w to wszystko, co się dzieje, mm, to z takim tak zaczynasz myśleć. I w sumie możesz dojść do wniosku, zaraz, pff, zaraz umrzemy wszyscy i nic się nie zmienia, ciągle jest śmierć, bliscy umierają, ktoś tam umiera, szpitale przepełnione i, i nie mamy rozwiązania jeszcze, nie wiadomo, czy to zadziała, czy tamto i człowiek się boi. To jest jedna perspektywa.
A druga?
Nawet trzy bym tutaj takie wziął, bo jeszcze jest taka pośrednia, bo to już taki dałem z jednej strony. Pośrednia jest taka, że taki tak zwany zdrowy rozsądek, czyli dobra, ludzie rzeczywiście umierają, są te nagłówki, ale ja trochę patrzę, trochę nie patrzę, nie wszystko dopuszczam do siebie za bardzo, e, okej, ale no, no lekko się cykam, jak tu gadaliśmy o tych chłopaszkach. Ale weź, ale lekko się cykam, nie? No a trzecia perspektywa, myślę, o której dzisiaj będziemy mówić, bo uważam, że okej, nie można bagatelizować niektórych rzeczy, które są ważne, które gdzieś tam nas dotyczą, e, ale nie dajmy się zwariować, bo jest rozwiązanie takie, że ty się w ogóle nie musisz tego cykać, nie? Że ty idziesz i wchodzisz w tą rurę tam, w ten w kanał i pff, dawaj, nie? Dawaj, jestem gotowy, idę na, na pewniaka. I to jest trzecia perspektywa, moim zdaniem.
Okej. No i można mnożyć, później czwarta, w nic nie wierzę, nic nie ma, nic się nie dzieje, nic nie stało i tak dalej, i tak dalej.
I okej, może być.
Więc można też być totalnym ignorantem.
Też może być.
A, a tu nie chodzi o ignoranctwo, tylko chodzi o perspektywę strachu i jak można to postrzegać. Tak, dobrze rozumiem? Panie, panie.
Tak, jak można, jak można to postrzegać?
Okej, no spróbujmy rozwinąć temat. Ym, Nie wiem, od czego zacząć, bo zaskoczyłeś mnie tym pytaniem. Generalnie nie przygotowaliśmy <laughs> tego tematu. Nie mam na ściągawce. Ale okej, bo temat jest bardzo trudny i drażliwy i chciałbym poruszyć to wszystko, wiesz, to pytanie, które zadałeś, dość skomplikowane, tak żeby nikogo nie urazić, bo ja jestem osobą, która, która chyba jest pośrodku, czyli na razie oceniamy fakty, nie? Nie oceniamy perspektywy myślenia, bo o tym do tego przejdziemy, w jaki sposób ja dzisiaj chcę myśleć i chcę przemieniać swoje myślenie i postawę, ale też musimy ocenić fakty.
Okej.
Coś tam jest, coś się dzieje, nie? Ludzie chorują, bo mam sporo znajomych, którzy chorują, przechorowali większość lekko na szczęście, chwała Bogu i Bogu dzięki, że lekko.
Tak.
Są, którzy przechorowują to ciężej i są, którzy umierają. Nie chcę tego analizować, nie chcę tego bagatelizować i chcę się od tego, od tego odciąć. Nie chcę wchodzić w politykę, nie chcę oceniać, czy działania dzisiaj polityczne są dobre czy złe, bo, bo to nie o to chodzi. Wiem jedno, że zadałeś pytanie w kontekście nagłówków. Wiemy dobrze i musimy sobie uświadomić, nie wiem czy wiemy, ale musimy sobie uświadomić, że media działają w, w pewien określony sposób. I media są po to, żeby przekazywać tą informację tak, żeby była skuteczna. A żeby była skuteczna, to musi być mocno, delikatnie powiem, wykontrastowana. Czyli <laughs> rozumiesz, ten, ten nagłówek, tytuł musi być mocno, mocny, żeby cię zainteresował, żebyś chciał w niego wejść.
Dokładnie. Widzę to w social mediach, nie? Jak nawet ty pisząc swoje posty, często mocny nagłówek dajesz po to, żeby ktoś rozwinął, żeby się zaciekawił w ogóle, nie? I to
Y, y, tak, ale myślę, że nie aż w taki sposób.
no, mhm.
Troszkę, troszkę, trochę inaczej do tego podchodzę, bo mam wrażenie, że nieraz media już, szczególnie tabloidowe media i tak dalej, no po prostu przeginają, nie?
Przeginają.
Tak naprawdę zakłamują rzeczywistość i ten nagłówek w ogóle nie odnosi się do tego, co jest napisane w artykule. I kwestia, mówię, złapania perspektywy, kwestia budowania zdań, które możesz zbudować w różny sposób, nie? Możesz tu podejść, czy mógłbyś tu podejść, podejdź tu, musisz tu podejść, pode-, wiesz, każę ci tu po-, i tak dalej, i tak dalej. Jest pewna perspektywa podejścia, ale możesz przepa-, przekazać to na wieloraki sposób i każdy będzie inny. Nie? Każdy, jeden będzie rozkazem, jeden będzie po, prze, przez strach, drugi przez prośbę, trzeci przez jakiś uśmiech, żart. Można w różny sposób nakłonić kogoś, żeby podszedł, coś zrobił. I myślę, że media dzisiaj w taki sposób działają, y, że próbują y, spotęgować pewne doznania emocjonalne w ludziach.
Chcesz powiedzieć, że manipulują?
Trochę tak. I manipulanctwo to nie jest, manipulacja to nie jest kłamstwo, zakłamywanie, to nie jest jawne kłamstwo. Manipulacja to jest takie trochę pokrętne, do, do, wiesz, działania, które mają doprowadzić kogoś do, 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 do zrobienia czegoś, nie? Tu w tym kontekście konkretnie
Czyli sk- to skuteczność. Skuteczne media, czyli realizujące cel kogoś, kto to napisał w jakimś konkretnym celu.
tak. Poza tym druga sprawa, yy, każdy ma gdzieś swojego szefa. Ja jestem szefem i moja firma działa na zasadach, jakie ja ustaliłem w firmie. Kropka, basta. I pomimo, że staram się, yy, żeby moje zespoły były równe, yy, szanuję je, rozmawiam z nimi, yy, daję wolność, daję możliwość decydowania odpowiednim ludziom, którzy są już sprawdzeni, którzy są liderami u mnie w firmie, to nie zmienia faktu, że zawsze i w każdym momencie mogę powiedzieć: cięcie, będzie tak, bo tak chcę.
Szybka lekcja wystąpień publicznych na scenie. Często ci się w ogóle zdarzało na scenie występować. Widziałem kilka twoich wystąpień publicznych. Jak to w ogóle u ciebie wygląda? Kiedy zacząłeś występować na scenie? U Mroza widziałem cię na scenie. To było z... tuż przed pandemią, rok temu. W styczniu albo w lutym.
Tak, byłem.
No i występowałeś, pamiętam, że się stresowałeś, to było bardzo dobre wystąpienie. I, i pracowałeś rzeczywiście z mikrofonem i od tamtej pory jak w ogóle twoja droga z wystąpieniami? Dużo, dużo byłeś na scenie? Dużo z mikrofonem?
Kilka razy tak. Nie mówię, że robię to zawodowo, ale tak staram się przełamywać yy, te tematy w, w, w sobie, bo to, bo to nie są łatwe tematy. Generalnie praca z mikrofonem i praca ze sceny jest, jest trudna.
Ty. Ludzie mówią, że bardziej się boją wystąpień publicznych niż śmierci podobno. Prawda to czy to nieprawda? E, ale że
Słyszałem statystycz-, statystycznie, że tak. I dzisiaj w momencie, kiedy yy, wierzę w niesamowite życie po tej, po tym życiu, to w sumie, to w sumie, <laughs> to w sumie chyba też mniej się boję śmierci dzisiaj niż wystąpień publicznych, chociaż bym przesadziłbym, nie?
tu bierzesz mikrofon i idziesz. Nie? Hmm. Aha. No.
Przesadziłbym, aż tak bardzo się ich nie boję, chociaż y, zawsze lekki stresik jest. Nadal, nadal. Ale to też można nazwać taką pozytywną tremą. Y, słyszałem wywiad, nie pamiętam, czy Tomasz Kammel, czy ktoś z takich, wiesz, gości, którzy całe życie y, występują przed kamerą i właśnie opowiadał o takim pozytywnym stresie, czyli pozytywnej tremie, która cię tak nakręca, pozwala ci się spiąć i, i być po prostu profesjonalnym.
Cię nakręca.
Nie wiesz, nie jesteś lazy, że nie masz wyrąbane, tylko wchodzisz na pełnej, bo wiesz, że jednak musisz zrobić dobrze swoją robotę. Więc y, może to tak bym zakwalifikował, że już w tej chwili wchodzę w taki etap pozytywnej tremy. Chociaż dalej ona na samym początku jest taka troszkę niekomfortowa, do tego się musisz trochę przyzwyczaić.
Tak.
Mija kilka minut i się przyzwyczajasz, nie?
No, no.
To tak jak do zimnej wody wchodzisz, nie?
Chodzisz, <laughs> jest bardzo zimno, a później jakoś się przyzwyczajesz, że nie jest aż tak tragicznie.
No, bo tak śmieję się, bo tutaj zrobiliśmy szybki kursik, tu mikrofon, żeby bardziej za, to, za twoją głową chodził, tu żeby nie dotykać, może żeby nie pukać, żeby nie było e, trzasków i tak dalej, ale czujesz się coraz pewniej w ogóle z tym mikrofonem, e, tak widzę. I w, myślisz, że będziesz, że to będziesz kontynuował? W sensie takim, że chciałbyś wychodzić co, do coraz większej ilości ludzi, mówić, bo i mówisz i o Bogu, i o biznesie, i do internetu nagrywasz, e, to coś w tym jest.
Jak pan da.
<laughs> Panda.
<laughs> Zobaczymy, zobaczymy. Wiesz, jestem w tym wolny. Nie muszę tego robić, nie muszę tego robić, żeby w jakiś sposób utrzymać rodzinę, żeby na tym zarabiać.
Chyba najważniejsze, no.
Biznes robię na czymś innym. To jest moja pasja i to jest coś, co gra w moim sercu. Więc chcę się w tym rozwijać, ale zobaczymy. Na spokojnie, na pewno w formule, um, widzisz, bo to jest, to, to nie jest, to jest całkowicie coś innego niż scena.
Pracuj z mikrofonem, pracuj.
Na scenie stoisz i w całkowicie inny sposób się poruszasz. Tutaj, wiesz, już luźno, na, na kolankach,
Właśnie sztywno mi się wydaje. Właśnie, że, że pilnujesz, masz gardę taką, żeby mikrofon sztywno przytrzymać, nie?
no ale przez to,
I że ten...
no i przez to ciężko mi się tu pracuje.
Tu, no, no ciężko, właśnie sztywno. Właśnie luźniej troszeczkę. Trzeba ten ramionkami ten cyk.
Dobra, przepraszam. Dobra, widzę, że, że też masz doświadczenie. No to dobrze, podoba mi się.
Chciałbym, no to ćwiczę, dobra.
Dobra, ale, ale my tam coś o strachu.
Gadaliśmy o strachu.
I gdzie my, wesz- gdzie my skończyliśmy?
O strachu i poszliśmy aż do mediów, do manipulacji medialnej bardzo często, do tego, że przerysowane są tytuły, nagłówki, po to, żeby wywołać określony skutek, żeby, żeby były skuteczny, skuteczny ten przekaz w określonym celu.
Tak.
E, na przykład, że szef powiedział, że to ma wywołać taki, taki efekt, więc dziennikarz bierze i pisze w ten określony sposób. Tak jak ty powiedziałeś, że jesteś szefem, mówisz, to są twoje zasady,
Mówię, dokładnie. Ja, ja nie jestem, wiesz, w środku, nigdy nie byłem w mediach, nie wiem, jak to działa, ale mogę się domyślić, że jeżeli jak ja jestem szefem i mówię, że ma tak być, bo mam taką strategię na moją firmę i mam takie poglądy i chcę, żeby w taki sposób moja marka była promowana, no to ja mam władztwo. Mogę kierować, ukierunkowywać moją firmę tak, jak chcę. Podobnie głęboko jestem przekonany, że podobnie jest w prywatnych mediach, bo to są firmy. To są firmy, które mają przynosić dochód, które mają zarabiać. Ktoś jest tego właścicielem. A dobrze wiemy, że wiele y, dużych mediów y, jest, y, jest, y, że tak powiem, właściciele tych mediów są y, zagraniczne, y, właściciele są, którzy mają jakieś swoje, wiesz, y, no, <laughs> trudno, trudno nawet mi to, swój interes, tak.
swój interes. Bo to jest już tak, wchodzimy tutaj w bardzo drażliwy temat. W ogóle zaczęliśmy temat strachu, pandemii, mediów, manipulacji mediami, bo wiesz, to, to jest fakt, że tam siedemdziesiąt pięć procent czy osiemdziesiąt procent mediów w Polsce jest w ogóle w zagranicznym władaniu, co w ogóle dla mnie jest nie do pomyślenia, żeby większością, trzy czwarte mediów w Polsce nie było polskimi mediami tak naprawdę, tylko jeżeli ktoś powie za oceanem, że w Polsce mamy wywołać taki, taki e, ruch czy sposób myślenia, to e, wiesz, to od lat się mówi, że nawet kłamstwo powtarzane non-stop, non-stop powtarzane staje się w oczach wielu prawdą.
Też się oprę. No tak jest.
Ale to drażliwy temat. Ja nie chcę wchodzić w to, bo to nie jest temat dzisiejszej tutaj rozmowy.
Nie, dlatego nie, nie, dlatego nie wchodźmy w to, czy media manipulują, czy nie, czy mocniej, czy mniej. Niech każdy sobie sam oceni i w, jakieś wyciągnie wnioski. Ja jestem przekona-, przekonany, że częściowo media, to jest zadanie mediów. Oni muszą w, w jakiś sposób sprzedać, e, informacje, tak, żeby, żeby konsument mógł to kupić. Niestety my dzisiaj jesteśmy tak zawaleni informacjami, jesteśmy tak przeinformatyzowani w ogóle informacjami i też technologiami, że, że my mamy przesyt tego wszystkiego i dzisiaj muszą być jakieś dodatkowe bodźce, które będą cię, wiesz, nakręcać do tego, żebyś się nad czymś zatrzymał, bo dzisiaj, wiesz, ja mogę scrollować Face'a cały dzień i, i, i cały czas tam coś jest. Cały czas coś jest. I teraz w którym momencie masz się zatrzymać i na coś kliknąć, coś przeczytać, coś, co cię zainteresuje, nie? I, i no niestety, my dzisiaj, wiesz, działasz w marketingu, wiesz, jak to działa, nie? Yy, mocno działasz w marketingu, promujesz firmy w sieci, w social mediach i wiesz, jak bardzo trzeba dzisiaj przykuć uwagę konsumenta do tego, żeby coś pokazać wartościowego. Podobnie jest z mediami, nie?
Tak, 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 tak.
I teraz można wszystko wykorzystać dobrze i źle. I to znowu nie mi oceniać.
Manipulacja dobra i złej intencji, no.
Nie mi oceniać, ale faktycznie narracja, która dzisiaj jest podawana przez media, jest podawana przez rząd, yy, cały czas opiera się na strachu.
Mhm. Może tak, no.
Bo to jest dobry nośnik.
A nie łatwiej rządzić właśnie.
Ludzie lubią się bać.
Nie łatwiej rządzić wtedy, nie łatwiej wpływać na decyzje, nie?
Pewnie, że łatwiej. Pewnie, że łatwiej. Ludzie lubią się bać. Ktoś powie, że nie, stary, co ty gadasz w ogóle? Ja nie lubię się bać. Nikt, nikt nie lubi się bać.
Że co, że adrenalinka, że coś się dzieje, że trochę niepewności, że takie życie ciekawsze w tym kontekście? Czy, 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 czy w jakim to mówisz, w jakim znaczeniu?
To, no ja mówię tak, ludzie potrzebują się bać. Ludzie, ludzie trochę chcą się bać. Wiesz, dlaczego ludzie uwielbiają horrory na przykład? Ja wiem, oczywiście jest pewna część, którzy nie lubią, tak?
Tak grubo lecisz, no.
Którzy nie lubią horrorów, ale wielu lubi ten dreszczyk emocji, tą adrenalinę. Ludzie lubią się bać. To, to, I to zaczynamy od takich prozaicznych właśnie filmów yy, i przechodzimy do takiego życia codziennego. Ludzie lubią się bać. Ja to tak widzę. I to mówię, to nie jest takie lubienie w kontekście, że tak jak lubię lody, że są smaczne i, i mam z tego po prostu wielką radość, ale ludzie troszkę dzisiaj potrzebują się bać. Tak bez strachu to życie jest takie mniej, nie wiem, pełne. Yy, nie rozumiem tego, ale tak, tak odnoszę wrażenie. Znowu, to jest moja subiektywna ocena, opinia, może, może się mylę, ale takie, tak, tak obserwuję świat i obserwuję to, co się dzieje, jak on bardzo jest przesiąknięty strachem o nasze zdrowie, o nasze finanse, wiesz, o, o życie, o wiele rzeczy, nie? Ludzie, ludzie chcą wieść dobre, miłe, spokojne życie. Uporządkowane, uporządkowane życie, dziękuję. I tak dalej. I, i odnoszę wrażenie, że, że wiesz, że ta narracja tego świata yy, skrupulatnie chce to, to temu się przeciwstawić, nie? Czyli nie masz mieć spokoju, że będziesz miał odpowiednie finanse, nie masz mieć spokoju, że będziesz zdrowy, że będziesz dobrze żył do starości, że będziesz, yy, rozumiesz, jest ten strach. Gdzie ja nie widzę nagłówki, to jest tak, brakuje w szpitalach miejsc, to tu, tu się coś wydarzyło, rozumiesz, tu karetki stoją po wiele godzin, tu, tam, to i tak dalej. Ja nie mówię, że to się nie wydarzyło, tylko wiesz, okazuje się, że jest jeden epizod, a narracja jest taka, że wszędzie, zawsze, nie? I ludzie już się zaczynają bać. Yy, bo zdarzyły się takie sytuacje, że faktycznie stały gdzieś karetki, ale w wielu szpitalach jest naprawdę w miarę luźno, jeżeli chodzi o przepustowość. Teraz troszkę spadają zakażenia, ale mówimy teraz w tym najwyższym szczycie, nie?
Mhm, mhm.
Więc znowu ta narracja. Czy to się wydarzyło raz, dwa, w jednym miejscu, w dwóch, czy cała Polska po prostu jest zawalona, wszystko sparaliżowane cały czas i po prostu nic się nie dzieje i znowu trumny na ulicach.
Cały czas, tak.
Chodzi o przekaz, nie? I dzisiaj karmieni takim, taką narracją i takim przekazem, jak to musimy się bać, jak to mutacja taka, trzecia, czwarta, ósma, piąta, wiesz, kolejna, zobacz, wyobraź sobie, trzy miesiące temu była mutacja brytyjska, był spadek zachorowań, ale my już mieliśmy się bać trzeciej fali, bo będzie mutacja brytyjska, która wywoła trzecią falę. No i naturalna ta wiosenna, wiesz, fala grypowa. Teraz, zobacz, mamy spadek, bo jesteśmy, w tej chwili nagrywamy dwudziestego ósmego kwietnia, czyli mamy na, radykalny spadek za, zakażeń, yy, czyli powoli się luzuje. Oczywiście jeszcze są obostrzenia, ale powoli już widzimy, że w szpitalach trochę
Tak, dzisiaj powiedzieli, że knajpy tam otwierają w połowie maja i że zaczyna się dziać, nie?
okej.
Mhm.
Ale już dzisiaj narracja mediów jest taka, mutacja z Indii, czwarta fala.
Czwarta fala.
Musimy się przygotować na czwartą falę, bo mutacja z Indii już jest w Europie. To są pojedyncze przypadki, ale rozwija się wirus mutacji, tej konkretnej mutacji przez dwa trzy miesiące, czyli za trzy miesiące będziemy kolejną, mieli kolejną falę, czyli tak strzelając, powiedzmy trzy cztery miesiące bym strzelał, wrzesień. Nie? Tak jak w zeszłym roku. Więc my już wiemy, że mamy czwartą falę zapewnioną we wrześniu. I teraz pytanie brzmi, O narrację i, i, i właśnie przekazywanie pewnych rzeczy i karmienie ludzi pewnymi, wiesz, pewnymi scenariuszami. Ludzie już dzisiaj się przyzwyczajają do myśli, że jesienią nie będzie normalnie. Słaba perspektywa. Jak masz, wiesz, w wolności, w radości, w miłości, nie wiem, opracowywać swój biznesplan w kontekście tego, że dzisiaj jesteś zamknięty i prawdopodobnie we wrześniu też cię zamkną. Nie? Oczywiście, tak jak mówię, nie chcę bagatelizować pewnych rzeczy, że nic się nie dzieje, nic nie ma i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę tego oceniać. Tylko chcę zwrócić uwagę na narrację i na to, w jaki sposób, nawet jak jest lepiej, to nie cieszymy się z chwilowego sukcesu, tylko już ciśniemy na to, że za kilka miesięcy będzie gorzej i już dzisiaj mamy się bać tego, że będzie za kilka miesięcy gorzej. I chodzi mi tylko o narrację. Nie, nie wchodzimy w fakty, nie wchodzimy w szczegóły, czy tak będzie, czy tak nie będzie, czy tak jest, czy tak nie jest, kto w to wierzy, w to kto nie wierzy.
Mhm. Mhm.
Wchodzimy w narrację, że narracja cały czas jest taka, żebyś się bał.